Jo, siemano widzowie, z strony ja Wiktor, no i dzisiaj widzowie mamy gospodarstwo po dziadku i odwo odwożę sąsiada New Hollandem kostki.
Siema sąsiad!
A odwożę właśnie te kostki widzowie do skupu, bo
Sąsiad, będę lekko na prawo tu mi zjedź.
no już zjechałem.
Ej, kuleso! Jezu!
Jechałem. Sąsiad! Sąsiad, coś ty odwalił.
Sąsiad to się wytnie.
Jezu, sąsiad wie, że ta przyczepa jest pożyczona.
No wiem.
No.
Czekaj, teraz patrz.
I widzowie, jedziemy powolutku, żeby to się, żeby to się... I widzowie, jedziemy powolutku, żeby tam się nie przewróciło i mówię trochę głośniej, bo ostatnio mówiłem za cicho i było słychać gówniano nas, czy mnie.
Sąsiad!
I dzisiaj widzowie, albo w następnym odcinku, tak, dzi dzisiaj w odcinku będą siewy i zostawiacie suba, bo na sto subów będzie zajebista nuta.
Jezu.
Sąsiad wie, że od tego gościa właśnie pożyczałem tą przyczepę?
A.
No.
Czekaj, sąsiad, bo co? Jezu!
Widzowie, jedziemy na skup, bo tam kostki sprzedają i jest bardzo mała cena. Sąsiad, wiesz, że idzie ci za dwie kostki, wejdzie ci siedemset złotych. Tu jest naładowane z trzysta kostek ponad, bo widzowie, trochę naładowaliśmy, jeszcze tam chyba y, drugi kurs to nie będziemy robić, żeby ci zostało trochę, bo tak czy tak masz belki na polu już.
Za dwie kurz. A, no.
Czy robimy drugi kurs? Drugi kurs to może kiedy indziej.
Nie, sąsiad, robimy drugi kurs.
Albo, albo nie, poza odcinkiem, no bo nie chcę dwa odcinki robić siewów.
No dobra, okej.
Jak mam dwa pola. Bo teraz...
Ej, gdzie to sąsiad jest?
No ja tutaj po prawo chyba. Tak, tutaj po prawo.
No dobra, to czekaj.
Bo y, teraz widzowie, o, bo teraz widzę, no bo dobra, to teraz widzowie ogólnie y, jest sierpień i siejemy rzepak.
Ja muszę pierwszy jechać. Dobra. Uj.
A w marcu będziemy siać pszenicę albo jęczmień.
Uuu, sąsiad, właśnie musisz mi pomóc z tym swoim wielkim siewnikiem posiać rzepak.
I może zobaczycie w następnym odcinku.
Ej, sąsiad, zobacz, bo tu teraz niby sprzedaż B, a gdzie tu masz, żeby tu wysypać do chuj?
No to zaraz tam będzie powinno być. Albo gdzie... O, tutaj chyba jest.
Nie, to jest do silosów chyba, chociaż? Czekaj, sąsiad.
Nie, no bo patrz sąsiad, jak mapę się weźmie, to poczekaj, y, odznacz miejsce.
Sąsiad, czekaj, bo... Jest!
O, to tutaj się sprzedaje kostki.
No dobra, to dawaj.
Już pojadę.
Kleso, jedź, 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 jedź. E.
Dobra, weźmiemy. To widzowie nie jest mój hajs, tylko sąsiada. Nawet nierealny chyba jest ten hajs. Halo, przyczepa.
I.
O dobra, tutaj.
Sąsiad, ale to nie sąsiad, to... Czekaj, to lekko... Czekaj. Czekaj, nie, bo to trzeba...
Sąsiad, ty taki silny?
Tak jak. Sąsiad, bo to musi być to na tej yy, przyczepie.
Ty poczekaj.
O. A to nie, to czekaj, to lekko do przodu go pchniemy.
Ty no bo... Dobra już.
O, chciałam, będzie dobrze.
Ty no jak się ten...
Czekaj, kuleszo.
Kurde.
Ale weź.
Nie wiem, jak się to widzowie robi.
Szusia, weź no wyjść na chwilę.
Nie, poczekaj.
Ale kuleszo wyjdź.
Poczekaj. Co jest? Weno to wyładuj. Czy to...
Kuleszo, weź no wyjdź.
To ty sąsiad to spróbuj. Czy to ściągnąć trzeba?
Czekaj.
Nie.
Co jest, Szusia?
Dobra, weź to już sąsiad zostaw, nie, nie bierz.
Ej, a jak to do domu wziąć? A, czekaj.
Sąsiad, weno to wyładuj, bo będziemy tutaj siedzieć tyle czasu na odcinku.
O. Czekaj. Yy, dobra.
Nie. Dobra. Dawaj teraz coś musisz.
Yy, może czekaj, ile ja to nie wiem, idź, idź.
Poczekaj. Ty no, będziemy się bawić do końca odcinka z tym. Kurde.
A ja kuleso, że czekaj.
Co jest? Nie, to ten, bo to, bo to jest autoload. Może poczekaj, U. Czemu w ogóle U nie działa? Jak klikam, żeby wyładować. Ej, nie wiem widzowie, co teraz się stało. Yy, work mode. No nie wiem. Tutaj jest zmiana post. Sąsiad, co ty odwalasz?
O, dobra, sąsiad mam!
O Jezu!
Sąsiad mam, wyciągaj tą audicę.
Czekaj! Ojej!
Będą mi przyczepę przesuń na ten, na tę przyczepę, co jest na tym. Na, dobra, już, już, już.
O Jezu!
Dobra, idą pieniądze. Ej, ty, dużo idą pieniądze.
Kurwa, klesa.
Wow, kurde.
Już się, czy nie wszystko widzę, że się sprzedaje.
Ależ to się rozsypało. Dobra, poczekaj.
E! O, sąsiad będzie zarobek!
Ty, no i nie umiem kurwa. Ty no.
Co, nie już znowu zjem.
No nie wiem. Dobra, nie, dobra. Pyk.
Sąsiad, stówka. Dobra, jedziemy po jeszcze jeden kurs.
Czekajcie. Jedzie normalnie New Holland?
Tu musisz stówka yy, puknąć.
Ty, bo New Holland mi nie chce jechać normalnie.
A ty dalej wyżej. A kable? E, nie wiem.
Podpinte.
A to nie wiem. Jeździ trzynaście. A weź czekaj, sąsiad.
Co?
A weź le kliknij.
Co?
Le.
To są pasy.
A to.
Sąsiad, chcesz wrócić, to ja wrócę Audi i lecę na moje gospodarstwo.
A ży, ży weź, a weź ży.
A zy? Dobra, sąsiad, daj na Audi wrócę, bo ja tak tak na siebie idealnie chcę.
Ale ty to zaraz pięćdziesiąt.
Nie rozpierdzielę, to jeden raz mi się zdarzyło, bo nie wyrobiłem na zakręcie, bo pierwszy raz jechałem, a teraz wiem, jak się jeździ. Dzięki.
Kurwa.
O kurde. <laughs> Sorry.
Sąsiad.
Dobra, widzowie, lekko sąsiada zarysowaliśmy.
Sąsiad!
Co? Dobra, bo nas biłam sąsiada. Ty, bo mi coś... Dawaj Audi. No też trzynaście jedzie.
Ty? Sąsiad chyba coś dzisiaj...
Się coś chyba zbugowało.
O! O! Czekaj.
Ło. Szubi dubi dubi da.
Ty no sąsiad.
Czekaj, ja tu New Hollanda prowadzę. O.
Czekaj, do tyłu spróbuję zajechać i do przodu.
Eee, czekaj, sąsiad.
No i leci trzynaście, no nie. Dobra widzowie, jesteśmy już w mojej trzydziestce. Yy, I podpinamy Władimirca. A, bo jeszcze do sąsiada muszę po ziarno zajechać. Jak Władimirec będzie jechał trzynaście, to ja w to nie wierzę. No. Dawaj. O kurde, ale wystartował. No dobra widzowie, czyli Władimirec jedzie fajnie.
Sąsiad, ja tu jadę do sklepu, bo widzę, że tu trzeba prowiant kupić.
No dobra. Dobra, tutaj się cięcie zrobi. Dobra widzowie, już jesteśmy. I yy, właśnie ten sierpień to nie miesiąc, który można się... No. Nie wiem, no Jezu, ja rzepak chcę sobie, patrzcie widzowie, oni mi mówią jakieś gówno. Jezu, dobrze, że zapisałem. Hmm. Ogólnie to widzowie, proszę zostawcie suba i łapkę w górę, bo będzie nuta, a ja chcę, żebyście się ze mnie pośmiali. No. I zapraszam na live'a, który się odbędzie albo dzisiaj, albo yy, jutro, albo dziś, nie wiem. Widzę, kiedy będzie live, na pewno, bo dziś niedługo, bo wróciłem z wakacji i nagrywam. Dzisiaj mamy poniedziałek, ten film będzie w poniedziałek. No. E, jeszcze sąsiada muszę się zapytać, czy mi by to sprasował tam jedną belkę, jakby mi wyszło, to byśmy ją przetargali do mnie do stodoły. A, dobra. O Jezu, co? Co się stanęło? A mój Władek. Coś się widzę stanęło, nie wiem co. Ty, ja zapomniałem, że ja do sąsiada muszę po ziarno jechać. Jezus Maria. Co się stało? A, dobra, chudy muszę włączyć, dobra. Sąsiad to ogólnie ma tutaj jeszcze zaorane, niepobronowane, kiedy on rzepak będzie sił. Bo ja nie wiem. Najpierw tą w sumie tam musi się sprasować. Sąsiad to widzę ma tyle roboty, że w następnym filmie może będziemy mu pomagać. Ale tego jeszcze nie wiem. Jak się sąsiad zgodzi.
Sąsiad, klątwę żeś na mojego New Hollanda chlasnął.
Jaką?
O Jezu, sąsiad i kurwa jedzie tylko trzynaście.
Sąsiad, ty masz gdzieś to zaprowadzić do jakiegoś mechanika czy coś? Możesz jakąś kurna klątwę żeś mi na ten ciągnik.
No ja sąsiad nie mam ten, jak, gdzie, jak, co zaprowadzić tego New Hollanda.
Sąsiad, masz mi go naprawić, żeby takie klątwy na niego, żeby jechał normalnie. Czekaj, bo on tam jedzie. Yy, on tam chyba sąsiad nie pięćdziesiąt dwa albo trzy. Bo tyle jechać, a nie kurna trzynaście.
A i widzę, to pole prawdopodobnie będziemy po żniwach kupywać, bo tam jeszcze sąsiada belki leżą.
Sąsiad, wiesz co, bo taki jest lekki problem.
Jaki?
Bo jak szłem do sklepu,
To co?
zapomniałem zakupy ze sklepu wziąć.
Jezus Maria, sąsiad. Dobra, sąsiad, jak coś, to ja od ciebie ziarno biorę.
No dobrze, okej.
Zaraz widzę, zajdziemy do sąsiada stodoły, pokażę wam, ile jeszcze tam kostek u sąsiada zostało. Dobra, zajedziemy se, pyk.
Ty, sąsiad, żebyś mi cały ziarno tam nie zużył.
Trzeba już jest pełne? Pełne. Dobra, widzowie, zatrzymamy się i patrz to, widzowie. No, ładnie tutaj naładowaliśmy sąsiadowi kostek. Ten. No. No i ogólnie to bardzo ładnie nawet kostek naładowaliśmy. Widzę, jak będzie za cicho, to sorry, nie moja wina, bo jak nagrywam w O B S-ie, to muszę mieć nie na zielono, tylko na y, żółto, chyba żeby mnie było dobrze słychać. Bo to O B S. Yy, dobra, mamy cztery minuty.
Sąsiad!
Co?
Halo!
No halo.
Słychać mnie?
Tak.
A, to dobrze.
No i patrz tam, widzę, tam sąsiad ma New Hollanda. O, Janet. Szunki jeszcze trochę ma. Widziałem, widzę, że tak jak sąsiada nie ma na podwórku. Kurwa, znowu coś. Patrz tam, widzę. Tutaj sąsiad se coś pobudował, takie malutkie, bo ostatnio budował coś. Wstęp zbroj. Uuu, beczkę tu ma. Widzę, widzowie, że ładnie tutaj. Sąsiad se chyba tutaj przedłużacz, znaczy ten, zrobił magazyn mleka. W tym budynku.
Sąsiad, weź na John Deere'a i zajedź mi tam na koło bramy.
A no dobra. Akurat widzę, mamy krótką robotę.
A ty, sąsiad, postaw go gdzieś, no gdzieś z tyłu go tutaj możesz postawić.
Czekaj, już wezmę na bieg.
Co jest, sąsiad? Czemu on nie, nie chce jechać? A bo...
Sąsiad nie gada, że mi John Deere'a spierdzielił.
Nie, bo kable były odłączone. Pajak teraz kablami leci sobie. No.
No, sąsiad nie.
A na to pole, a nie, bo tutaj kukurydza będzie chciał po prawo, jak teraz jadę. Sąsiad? Yy, jesteś już na podwórku?
E, co tam? E, ja jeszcze minimo.
A. Dobra, do bramy ci już sąsiad zajechałem. Sąsiad? Ej. Sąsiad?
Sto.
Gdzie jesteś? Ty sąsiad Władimirca chyba ukradli. Ty no kurde widzowie. Nie no, jak mi Władimirca i siewnik ukradli, to ty mi sąsiad będziesz siął rzepak.
Sąsiad. Nie, nie, nie. Sąsiad y, musi go znaleźć.
Jezu, nie mów, że ty mi go schowałeś.
No może tak.
Ale ładna sąsiad ta sześćdziesiątka twoja. A na twoim gospodarstwie czy nie?
Nie.
O Jezu, sąsiad, ty to sąsiada to zawiozłeś?
Nie wiem, sąsiad nie powiem.
Nie wiem, widzowie, naprawdę. Gdzie jest mój Władimirec, no? Sąsiad! A i patrzcie, ile sąsiadowi belek w ogóle ten wyszło z tego pola. No dużo nawet. Będzie miało jeszcze słomy na lata. No dobra, zaraz zajdę tutaj do, do tego sąsiada, czy ma Władimirca.
Tatan!
Yy, yy, dzień dobry, yy, czy pan może wyjść z domu?
Spierdać mi, ty mały gówniarzu, ty! Myślisz, że cię nie widzę z okna? Idź mi paszowo stąd!
A ma, a ma pan mojego Władimirca?
Nie, nie mam żadnego Władimira. Paso won!
Kurde, zaraz się przejdziemy po podwórku, zobaczymy tutaj z tych krzakach nie ma. Dobra.
Paso won!
Dobrze, już wychodzę. Jezu, widzowie, ale tutaj ludzie mieszkają. Dobra, teraz do tego zajdziemy.
Dzień dobry!
O, dzień dobry, ma pani mojego Władimirca?
Panie, o czym mi tu, panie, kurda, gadasz?
A, pani też nie wyjdzie. To ja se przejdę i zobaczę.
No, dobra, tutaj za stodołą. Ma. To do widzenia!
Do widzenia!
Bo widzowie, nikt nie ma Władimirca. Jak mi Władimirca ukradnie siewnikiem, to ja naprawdę nie, nie mam pieniędzy, widzowie. Dobra, teraz zajdziemy. Tego sąsiada lubiłem, to chyba on nie będzie miał. Ale dobra, wezmę, zajdę. O, tutaj jakiś Władimirec.
Co? Co to mi tam? Łazi? Łazi, poszedł mi stąd! Poszedł won!
A gdzie pan jest?
Poszedł!
A czemu pan ma...
Powiedziałem, poszedł! Poszedł!
Ty Władimirec na obrotach, widzowie.
Powiedziałem, poszedł!
A co pan mi zrobi, jak pan nawet się wyjść boi?
Panie, ja tutaj jak strzelbę walnę, to panu nogi z dupy kurna powyrywam!
Jest pan taki pewny?
A chcesz się przekonać, gadzie?
No to dawaj pan.
Już idę.
Ja zobaczę, czy jakiegoś drugiego Władimirca tu nie ma. O, sąsiada pole.
A idź w cholerę, bo mnie przycisnęło.
A, czyli pan na kibel idzie. Dobra, to ja zabieram panie Władimirca.
Ej, gdzie poszedł? Gdzie mi tu mojego Władimirca, panie? Halo, policja, zabierają mi mojego Władimirca.
Dobra, szybko widzowie.
Jakiś tutaj mały, stary kurna gówniarz i mi tu zabiera.
Dobra, widzowie, szybko zwalamy na pole. Nie no, widzowie, ale ta akcja zajebista, naprawdę, widzowie. Ktoś, gościu mi normalnie z sąsiada podwórka odważył się wziąć Władimirca, zapalić go, bo kluczyki zostawiłem, przyjechać na swoje podwórko i jeszcze na widoku zostawił. Może czasu nie miał, żeby go schować, a widać, że go docisnęło na kibelku, bo gadał z łazienki. No, więc tak właśnie może być. Widzowie, myślałem nad jakimś polem, na tym, na tamtym, obok sąsiada, czy blisko sąsiada, nad tym, ale rozmyśliłem, że właśnie obok tam sąsiada wezmę pole, no bo jednak tam w sumie, no to nawet ten. Bo tam to w sumie nawet można sobie, nie wiem, bo trzy pola, no to widzę, wiadomo, jakiś rozrost w końcu, ale nie mam pieniędzy. Po żniwach może, widzowie. Pomyślimy. Dawaj, Władimirec. O, i to pole będziemy...
Sąsiad, mówiłem ci, że, że zapomniałem siatki
Co? Od czego?
do zakupu.
No.
To tyle, że cebuli napakował, że sąsiad aż mi siatka pękła.
Naprawdę. To po co ci sąsiad tyle cebuli?
No. A sąsiad...
A, bo ty jajecznicę z cebulką na śniadanie.
No a jak?
To czemu swojej nie hodujesz?
Ej, idź sąsiad, to już za stary, żeby się bawić w plewinie, sadzenie.
No ile, no ile ty masz sąsiad lat?
czterdzieści.
A, no to ja dwadzieścia osiem. No. Sąsiad, czego ty sobie tutaj nie uprawiłeś tego pod siew?
Sąsiad właśnie wrócę z tego pierdzielonego sklepu i dam radę yy, yy, wziąć John Deere'a, yy, znaczy wezmę John Deere'a, to przyjadę zakultywatoruję.
A, no dobra. Sąsiad? A co ty na...
To!
A, bo... Yy, a, dobra. Bo ja kiedy, bo ja wcześniej jak ci orałem w niedzielę, jak ty byłeś w kościółku, to ja ci tutaj John Deere'em do rowu, znaczy New Hollandem do rowu wjechał.
Sąsiad!
Zapomniałem ci powiedzieć, ale nic się nie zepsuło. Może tylko ośka lekko się zarysowała.
Sąsiad! Ja zdążę wolniej.
Czemu? Bo audicę sąsiad miałeś rozwaloną, naprawiłeś. Cały, cały przód był zgięty. No to sąsiad co? Sąsiada, gdzie ty?
Idzie.
O, siema!
M.
O, przebrałeś się w końcu.
E!
Sąsiad, co mi na maskę włazisz? Ja se sąsiad spokojnie chcę posiać. A sąsiad kiedy będziesz zaczynał siać?
No sąsiad, właśnie tutaj obok ciebie będę też rzepak siał. Więc yy, no sąsiad, yy, no idę właśnie po John Deere'a.
To gdzie będziesz rzepak siał? Tutaj obok mnie? Po, po, pra-, po, moje prawo?
No obok ciebie i jeszcze na dwóch polach.
Moje prawo?
No jeszcze na dwóch polach.
A, no dobra.
Kurwa. Sąsiad, kurwa, gdzie ja tego John Deere'a? Sąsiad, gdzie ty widzisz?
Sąsiad, tam przy bramie ja ci zostawię, bo mówiłeś.
Sąsiad, czy tam jest kurna brama?
Znaczy, no nie ma bramy, ale jest wyjazd.
No okej, sąsiad. Kurna, tylko gdzie by teraz ten siewnik? Albo tutaj tym siewnikiem cofnę, sąsiad.
Mm.
Czekaj, sąsiad, bo co?
Widzowie, zaraz będziemy się...
Jezu!
Co?
Sąsiad, kurwa, nowym siewnikiem przypierdzieliłem w silos.
Jezus Maria. Sąsiad, ty naprawdę mądry.
Aż za mądrzy.
Widzowie, sorry, że jest tyle napisów tutaj na ekranie, bo coś się psuje z sąsiadem. I go za chwilę wywala. Nie wiem czemu. No. Mówię mu, że sobie komputer przeczyścił, ale on ma to w dupie. No. A ogólnie to widzowie, niedługo będzie nowa seria, Postępowy Rolnik. Na pewno będzie dużo wyświetleń. Dziękuję pod ostatnim filmem. Właśnie widzowie, przebiliśmy liczbę sześćdziesięciu subów. Mamy sześćdziesiąt jeden. O, mijak mi się tutaj się zrobił, jak mówiłem. Mamy sześćdziesiąt jeden subów, dziękuję, lecimy po sto, bo widzę, jak chcecie się, się ze mnie pośmiać, to kliknijcie suba, bo wtedy będzie nuta, taka bardzo śmieszna. Wtedy będziecie się, będziecie się mogli ze mnie pośmiać. No a ja tutaj jeszcze z-, chyba, poczekajcie, widzę, ile my mamy już odcinka. Yy, mamy yy, osiem minut i trzydzieści sekund. Dobra, widzowie, tak dziesięć minut odcinka zrobimy, żebyście nie, żeby wam się nie nudziło. Tam troszeczkę na początek było fajnie, później trochę średnio. No dzisiaj jeszcze...
Sąsiad!
Co tam sąsiad?
Kurna, sąsiad było ujebane mi koleczo.
No i widzowie, jeszcze dzisiaj z sąsiadem się zabieramy za... Na, o Jezu. Dzisiaj jeszcze z sąsiadem się zabieramy na nagrywanie postępowego. Znaczy musimy jeszcze pokopiować maszyny na postępowy. I prawdopodobnie ta nowa seria w tym tygodniu ruszy.
Sąsiad dzisiaj potrzebowego nagrywamy.
No dzisiaj pewnie ponagrywamy trochę postępowego. Na połowie. O Jezu. Zdradziłem mapę. Dobra widzowie, już postępowy będzie na... Uwaga, uwaga, połowie. Tak, wybraliśmy mapę połowa. I widzowie, yy, sorry, że ciągle było gospodarstwo po dziadku, ale nie miałem czasu kiedy zrobić mapę yy, na postępowego rolnika.
Eee,
I właśnie ten. No nie miałem czasu kiedy zrobić mapę na postępowego. Ale zrobiłem.
I jest. I prawdopodobnie w tym tygodniu w środę, nie, bo ten odcinek będziecie mieli w poniedziałek. Kolejny we wtorek, kolejny w środę, kolejny w czwartek, kolejny w piątek, kolejny w sobotę i kolejny w niedzielę Q and A. Taki tygodniowy chyba. Albo będzie dwutygodniowy Q and A. Widzowie, piszcie, yy, jaką serię byście chcieli po postępowym. Postępowy rolnik. Może, możemy też, mogę też nagrać z sąsiadem, że pobiorę ma, mapę Mars do farminga i nagramy od zera na Marsie.
Co że szczerze masz?
Mars to jest planeta. W farmingu jest taka mapa.
A. Ja.
No. Widzowie, właśnie zrobimy, po prostu na, będziemy nagrać od zera na przykład na Marsie. Na pewno taka seria się pojawi, tylko nie wiem kiedy. Na pewno widzę w przyszłości będzie, że będzie Q and A codziennie będzie ten odcinek z różnych serii. I czasami nawet będzie maraton z jakiejś serii. Na pewno Gospodarstwo po dziadku widzę wam się podoba, bo dużo wyświetleń robi. Bo dużo wyświetleń robi Gospodarstwo po dziadku. I sorry widzowie, że w, chyba w filmie pierwszym, co nagrywałem na O B S-ie, mówiłem tak cicho, bo nie, nie patrzyłem na głośnik, a babcia moja była na dole i jakby mi wparowała do pokoju, to by ciężko by było. No, a widzę, my chyba będziemy już kończyć ten odcinek na pięknym widoku Władimirca z siewnikiem. Będziemy kończyć ten odcinek. No więc widzimy się już w następnym odcinku. Dzisiaj taki krótszy odcinek, ale na razie, cześć. Zostawcie suba, łapkę w górę. Yo!